Cześć, Anka na działce wita. Dzisiaj udało mi się pokopać trochę nadal w tym kącie, w którym będą rosły ym, dynie i zmierzyłam sobie, że ta ramka, którą zachowałam na to miejsce, e, idealnie się tutaj wpasuje i jeszcze będzie wygodna ścieżka dookoła, e, także jest git. Em, podlałam gruszeczkę jeszcze raz e, tym, jak to się nazywa, taki, taki mokry kompost e, z gnijących e, mm, pokrzyw i z takiej rośliny, która się nazywa comfrey, a ja nie wiem, jak to się nazywa po polsku. To się nazywa comfrey tea, że się ścina liście, moczy się w, wo- w wodzie i czeka, aż, aż zgniją i potem tą wodą, e, tą, tym takim śmierdzącym kompotem em, rozcieńczonym z wodą podlewa się e, różne warzywka i e, roślinki, żeby im em, dodać e, e, składników odżywczych. No i drugi raz podlałam już tą em, gruszeczkę. Tutaj sąsiad mi ją spryskiwał jakiś tydzień temu jakimś swoim zajzajerem i widzę, że te listki, które y, wcześniej były takie poskręcane, to się tak jakby wyprostowały. Nie wiem teraz, która metoda e, pomogła, ale coś pomogło. Sąsiadka kazała mi rozmawiać z tą gruszką, więc z nią rozmawiam, żeby się nie czuła odrzucona. Chociaż ciężko mi jest przekonać ją, jak bardzo ją kocham w momencie, kiedy nie jestem fanką gruszek i wcale mi na niej nie zależy. Muszę bardzo, bardzo kłamać. Tutaj zauważyłam, że mrówki się po niej wspinają, więc chyba będę musiała zastosować jakiś środek na mrówki. To jest ta jedyna gałązka, która poprzednio była um, nieposkręcana i widać, że te liście są dużo ciemniejsze niż te liście, które dopiero teraz zaczęły się normalnie zachowywać, więc no, nadal jest jedna na przykład gałązka kompletnie łysa, pomimo że w środku jest żywa, więc zobaczymy. Trzymamy za ciebie kciuki, gruszeczka, dawaj radę. No a agreścik, jak widać, z wierzchu jest całkiem podeptany, poskakany, powyżerany. I sąsiad mi się tutaj poskarżył, mówił: o Anna, bo ja się tak bałem, że ty sobie pomyślisz, że to nasze dzieci ci tak wyżarły ten agrest, który nomen omen jest jeszcze niedojrzały w ogóle, jest zielony i twardy i nie wiem, czy dałoby się go zjeść. No ale to ewidentnie jest zniszczenie spowodowane przez gołębie, bo ja sobie nie wyobrażam, żeby dzieci sąsiada tutaj tak okrakiem na tych krzakach siadały i deptały gałęzie i łamały. No więc sąsiad mi pożyczył taką siatkę przeciw ptakom, bo ma dużo, a ja nie miałam akurat żadnej.
No i zamontowałam stojaczki z butelek, żeby patyczki nie przelatywały przez te oka. No i zrobiłam zasiek taki, no takie trochę Auschwitz dla agrestu, no ale coś tam z tego agrestu jeszcze może tutaj jak widać zostało, więc szkoda by mi było go całego zmarnować. I tak jak widziałam tutaj te agresty leżące na ziemi wcześniej i mi się wydawało, że to może agrestowi było przykro, że mu popsułam przy pieleniu korzenie, no to wychodzi na to, że to już się gołębie zaczęły interesować, tylko na razie to jeszcze tak delikatnie ob-, ob-, obdziubywały te agresty z zewnątrz, no a teraz to już jest po prostu skakanie po dachu bez zabezpieczenia. No więc teraz już jest zabezpieczenie zrobione. Tutaj sobie dokończyłam troszkę obsypywać, taką ścieżkę zrobiłam dookoła z tych, z, z tych okrawków liści i ciętych drewien i tam sobie ten róg wykończyłam, po prostu nie, pod, nie podkładałam żadnej podkładki i tak na gołą ziemię rzuciłam, bo zobaczyłam, że z hałdy tutaj jeszcze trochę zostało, więc jeżeli nie ma jakiegoś pilnego zapotrzebowania wśród sąsiadów, no to czemu nie? Oto jest właśnie ten comfrey. To ładnie kwitnie i pszczółki i trzmiele bardzo to lubią, więc teraz trzymam tak kwiaty, żeby trochę się zdążyły te zapylacze nacieszyć. Tutaj to, co widzę, żółknie, to zaraz powycinam i wrzucę tam do kompostownika, bo te liście też dobrze uaktywniają kompost, przyspieszają zdrowe gnicie. No dzisiaj chyba już wystarczy, trzy i pół godziny tutaj jestem, podziubałam, popodlewałam. No i na razie jest tak, no miętki się trzymają. To na razie, pa.